Kochany braciszku, gdy widziałem cię ostatni raz, miałem dziesięć lat. Mimo to pamiętam cię doskonale. Pamiętam, jak latem lepiłeś dla nas zamki z piasku, a zimą zawsze chętnie chodziłeś z nami na sanki. Dzisiaj jestem już dorosłym mężczyzną. Założyłem rodzinę, ale w głębi serca jestem wciąż twoim młodszym braciszkiem, który czeka na twój powrót. Nadal czekam i wierzę, że wrócisz. Nie tylko do mnie, ale do całej rodziny, przyjaciół, którzy bardzo odczuli twoje odejście. Każdego roku, w dzień, w którym odszedłeś, pojawia się to samo uczucie. Strach, obawa, bezsilność, a zarazem nadzieja, że to tylko na chwilę i zaraz wrócisz. Wiesz, czego sobie życzymy co roku na Wigilię? Abyś do nas wrócił. Nic nie jest ważniejsze od tego. Tomek y, urodził się piątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Zamieszkiwał w gminie Lubraniec, a dokładnie w Rabinowie, wraz z rodzicami i braćmi. Niezwykle wrażliwy, utalentowany, artystyczna dusza. Rodzice zrobili wszystko, aby mógł się rozwijać. I tak Tomek trafił do prywatnej szkoły sztuk pięknych we Włocławku. Jako osoba absolutnie uzdolniona otrzymał stypendium ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Do tego wszystkiego dochodziło jego wzorowe zachowanie. Nauczyciele się nim zachwycali pod każdym względem. Mówili o nim niezwykły uczeń, wymarzony student, uczynny, chętny do pomocy innym, ale z drugiej strony bardzo skryty, nie mówił dużo o sobie. Stypendium, które otrzymał, była to dość wysoka kwota, cztery tysiące dwieście złotych. I jak wspomina jego mama, jedyne co kupił za te pieniądze to garnitur na studniówkę, na którą miał iść jako osoba towarzysząca.
Był osobą bardzo oszczędną i żył oszczędnie. Twierdził, że rodzice wydają na niego za dużo pieniędzy, dlatego chciał sobie sam opłacać czesne w szkole. Wszyscy zarówno w domu, jak i w szkole wiedzieli, że Tomek ma ponadprzeciętnie rozbudowaną empatię i zdolność do retrospekcji ludzkich emocji. Był bardzo uduchowiony, a wszystko to znaleźć można w namalowanych przez niego portretach. Tomek ma bliską przyjaciółkę, która była zarazem jego kuzynką. Ich wrażliwość wydawała się być na takim samym poziomie, dlatego godzinami potrafili rozmawiać o religii i o filozofii. Wtedy też Tomek dostaje od niej książkę. Książka ta ma tytuł Podróże astralne. Zmienia ona jego ży- życie, zaczytuje się w niej na długie godziny. Książkę tę napisał Richard Webster. Jest to zestaw ćwiczeń opracowanych przez autora, dzięki którym można nauczyć się opuszczać swoje ciało fizycznie i poruszać się w przestrzeni astralnej. Są ludzie, którzy twierdzą, że potrafią to robić. Ja sama znam takich ludzi. Kiedyś się interesowałam tą tematyką, ale nigdy nie miałam odwagi spróbować. Każdy z nas przecież marzy, ma nadzieję, że gdzieś tam są inne wymiary, w których można swobodnie podróżować, oderwać się od rzeczywistości, odkrywać nieznane całymi naszymi zmysłami, wierząc, że gdzieś tam jest lepsze życie. Ludzie praktykujący eksterioryzację, bo tak fachowo określa się opuszczenie własnego ciała, opisują, że możemy w ten sposób podróżować w przyszłość i przeszłość. Możemy latać, ponieważ nie rządzą nami żadne prawa grawitacji. Jesteśmy zdolni przechodzić przez ściany, teleportować się, a nawet kontaktować ze zmarłymi.
Możemy też odkrywać równoległe światy, odwiedzać ludzi, których znamy, zwiedzać kosmos. A gdy chcemy dokonać tych wszystkich rytuałów, nie możemy zapominać o kilku rzeczach, aby móc bezpiecznie powrócić do ciała. Mowa tu między innymi o białej świecy i soli. Biała świeca i sól pozostały po Tomaszu tego ranka piętnastego stycznia dwa tysiące drugiego roku. Rodzinę Tomasza obudził spory chłód i odkryli, że drzwi wejściowe do domu są na oścież otwarte. Niemal od razu zorientowali się, że przecież zaspali pierwszy raz w życiu. Pani Ryszarda, mama Tomka, zaczęła wołać synów, aby się obudzili, a sama zajęła się robieniem śniadania. W pewnym momencie zobaczyła, że wszyscy synowie wstali, oprócz Tomka, więc krzyknęła do niego raz jeszcze i jak do dziś się zarzeka, jest pewna, że Tomek jej odpowiedział. Jednak Tomka nie było w łóżku. Na stoliku paliła się świeca, a w kątach była rozrzucona sól. Szybki rzut oka na pokój i rodzice zrozumieli, że to Tomek musiał zostawić otwarte drzwi. Jednak jakim cudem wyszedł, skoro jego ciuchy leżały na krześle? Rodzice zrozumieli, że musiał on ubrać spodnie swojego ojca. Co ciekawe, w łazience były ślady farby do włosów. Tomek prawdopodobnie w nocy musiał je przefarbować. Wkrótce, około stu metrów od domu, odnaleziono talerzyk, ścierkę i grzebień, które były umazane właśnie tą farbą. Rodzina była totalnie zdezorientowana, poza tym panował ogromny mróz, a Tomasz musiał wyjść z domu ubrany bardzo lekko już około piątej rano.
Jedną z dwóch osób, które widziały wtedy Tomka, jest jego sąsiad. Mówi on, że spotkali się na przystanku i zwrócił uwagę na ciekawą rzecz. Mianowicie zasnął on w autobusie, co nigdy wcześniej nie miało miejsca. Powiedział, że to wyglądało tak, jakby Tomek zahipnotyzował go wzrokiem i przez to nie widział, co dalej stało się z chłopakiem, ani gdzie wysiadł. Chwilę wcześniej wspomniałam wam, że rodzina Tomka tego dnia również zaspała i jego mama również miała wrażenie, jakby stało coś się nienaturalnego. Użyła dokładnie takiego sformułowania: zostaliśmy uśpieni. Kolejnym świadkiem jest koleżanka Tomka ze szkoły, która zobaczyła go na przystanku we Włocławku, kiedy czytał rozkład jazdy. Przyznała, że dziwnie się zachowywał i dziwnie wyglądał, dlatego też nie podeszła do niego. Tutaj już cały trop się urywa i do dziś nie ma żadnej informacji o Tomku. Zaginięcie Tomka zostało zgłoszone na policję. Rodzina rozpytywała też znajomych, jednak nikt nic nie wiedział. Mama Tomka wspomina, że niedługo przed zaginięciem Tomek zadał jej pytanie, co by zrobiła, gdyby został zakonnikiem. Powiedział, że chce być misjonarzem, żyć w ubóstwie, skupić się na swojej duchowości. To był jeden, jedyny raz, więcej nie poruszał tego tematu. Pół roku wcześniej dzieje się również coś dziwnego. Niesprawiający kłopotów chłopak nie pojawia się w szkole, tylko wsiada w autobus i jedzie nad morze. Rodzice już od jakiegoś czasu zauważają, że Tomek jest myślami gdzie indziej. Jakby od wyjazdu z klasą do Mielna, gdzie spędzili dnie na malowaniu różnymi technikami. Czy jest możliwe, że Tomek wtedy kogoś poznał i po jakimś czasie postanowił znowu przyjechać do Mielna?
Tego dnia rodzice bardzo się denerwowali nieobecnością syna. Było już późno, kiedy dostali telefon od swojego krewnego z Koszalina, który powiedział, że Tomek jest u niego. Rodzina jedzie po niego spory kawałek drogi, próbują w trakcie z nim rozmawiać, jednak on się bardzo denerwuje, aż w końcu opowiada, że został porwany z dworca i udało mu się uciec, w co jednak rodzina nie wierzy. Ponoć rodzice chcieli umówić Tomka na spotkanie z psychologiem, ale nauczyciel chłopaka odradził im to, nie wiedzieć czemu, a rodzice ustąpili. Pojawienie się Tomka w Koszalinie przywiodło na myśl, że może chciał on się udać do zakonu z pytaniem o warunki przyjęcia w jego szeregi. Jak odkryli rodzice dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli bardzo niedawno, Tomek przed zaginięciem wyciągnął ze swojej parafii akt swojego chrztu, czego wcześniej nikt nie wiedział. Okazuje się, że wstąpienie do zakonu nie jest wcale takie łatwe, bo przede wszystkim Tomek był dopiero w trzeciej klasie liceum, nie miał dokumentu tożsamości, nawet nie zdążył go wyrobić. Poza tym potrzebna jest opinia oraz zaświadczenie o stanie wolnym. Rodzina postanowiła też skorzystać z pomocy znanego jasnowidza. Ojciec Tomka wspomina, że ten powąchał jego rzeczy i aż podskoczył, po czym zapytał się ich, czy wiedzą, kogo mieli w domu. Mianowicie człowieka absolutnie niezwykłego, który jakimś sposobem wymyka się mu z jego wizji. Podał kilka wersji, co się stało z Tomkiem, ale prowadziło to donikąd. Po latach również brat Tomka wybrał się do innego jasnowidza, który stwierdził, że tak, że Tomek żyje, maluje i mieszka nad morzem i że kiedyś wróci.
Policja ujawnia, że jest to niemożliwe, aby Tomek wstąpił do zakonu. Twierdzą, że bez żadnych dokumentów nie ma takiej opcji, a w późniejszych latach nikt o takich danych nie wyrabiał dokumentów. Przeszukano szpitale, przytułki, rozmawiano z bezdomnymi i nic. Pojawiły się też głosy, że mógł wstąpić do sekty. Jednak czy ktoś tak uduchowiony religijnie, tak inteligentny, niepodatny na wpływy innych byłby w stanie poddać się wpływowi sekty? Rodzina uważa, że może Tomek żyje teraz jako pustelnik, na własnych zasadach, tak jak zawsze marzył. Nawet wspominał coś o wyjeździe za granicę. Jeśli to prawda, a jest to możliwe, to musiałby teraz żyć w miejscu dalekim od ludzkich opinii, przed ocenami i cynizmem. Szuka wartości swojego życia jedynie w Bogu. Uwalnia go to od zmagań z grupą społeczną, w której miał żyć. Pierwsi pustelnicy już w trzecim wieku podążali do miejsc z dala od świata. Życie pustelnika pozwala pozbyć się dóbr materialnych, zostawić wszystko i poświęcić się tylko i wyłącznie Bogu. W Polsce jest to dość rzadko praktykowane, ale za granicą istnieją takie pustelnie, w których człowiek żyje cały czas, zjada jeden posiłek dziennie, uprawia warzywa w ogródku, opiekuje się kaplicą, a czasem nawet pokazuje się w wiosce i pomaga ludziom w pracach w zamian za drobną opłatę lub za jedzenie. Dziś na świecie mamy kilkanaście tysięcy takich pustelników. Czy Tomek wybrał taką drogę? Na pewno rodzinie daje to ogromną nadzieję, że jeszcze go zobaczą.
Są ludzie, którzy uważają, że Tomek informacje o tym, co zamierza, ukrył w swojej twórczości. Niedługo przed zaginięciem przemalował swój autoportret, kiedy ściął włosy. Być może miał już w głowie jakiś plan. Miałoby to związek z podróżami astralnymi omówionymi przeze mnie wcześniej. Wszystko to wydaje się być bardzo dziwne i zastanawia wiele osób. Obrazy Tomka można cały czas podziwiać, nie tylko u niego w domu, ale też w kościołach i szkołach. Są niezwykłe, z tajemniczymi symbolami. Czy w nich tkwi klucz do rozwiązania tajemnicy zniknięcia Tomka? Mam naprawdę wielką nadzieję, że rodzina zazna spokoju i pozna prawdę. Od zaginięcia minęło dwadzieścia jeden lat. Tomek, jeśli gdzieś jest, ma teraz trzydzieści osiem lat. Zapraszam Was na mój Instagram, gdzie będziecie mogli zobaczyć obrazy Tomka i jego niesamowitą twórczość. Gwarantuję Wam, że jest ona niezwykła i hipnotyzująca. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie mojej kolejnej historii. Mam nadzieję, że się podobało. I to wszystko na dziś. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.